A ja chciałam tylko nagrać tutaj przerywnik. Przyjechali do nas już nasi wspaniali, ukochani przyjaciele.
Nie, Kuba to mój brat, a nie przyjaciel.
A jako nasza rodzina tutaj przyjechała po prostu. A jako że mamy kilka spraw, dzień dobry, do załatwienia na mieście, to zbieramy się i jedziemy na to miasto, bo do kupienia jest na przykład <laughs> taka rzecz jak telewizor.
Ale ty sobie gadasz.
Także powodzenia dla nas, ale dobrze, bo mamy ekipę do pomocy w noszeniu tych dużych sprzętów, także jedziemy.
Wróciłyśmy. Jesteśmy. O, widać mi fajnie w lustrze. I mamy szybki, mały haul z TK Maxa. Podusia. Bo czemu nie? Ich nigdy za wiele. A także, ojć, chyba uderzyłam coś. Zapachy do szafy. Od początku, odkąd się tu wprowadziliśmy, bardzo chciałam jakiś zapach, który inny niż zapach takiego drewna, czy nie wiem czego, tej sklejki w szafach i naszego proszku płynu do płukania. I ten w TK Maxie, byłyśmy zgodne, jest genialny, to mało powiedziane. Jest przepiękny, pachnie takim, nie wiem czym on pachnie. Tak kojąco, ale ładnie. Prawda, Ola?
Tak.
Czy ty byś coś powiedziała jeszcze o nim? Jezus, tego się sypie.
Nie. Jesteś pewna?
No, no, no.
No pachnie pięknie.
No ale jak byś określiła ten zapach? Wiem, że nie jesteśmy
Ciężko mi to określić jednym słowem, a nie chcę tutaj zanudzać widzów moimi wywodami, mogłabym o nim, myślę, z 5 minut opowiadać.
tak kwiatowo.
Także...
Tak elegancko, subtelnie, przepięknie. Także jeśli byście widzieli ten zapach w TK Maxie, to polecam.
A bo to są różne te.
Ale zobaczymy jak z trwałością oczywiście i intensywnością już po zawieszeniu.
Są uniwersalne.
Zostałam opuszczona przez moich kompanów tego weekendu. To znaczy chwilowo, nie na cały dzień. Będę się teraz szczotkować, co by krążenie pobudzić i w ogóle. A później nałożę ten balsam. Bardzo ciekawa forma balsamu ogólnie. Dostałam go na święta. I to jest balsam w takim musie. Przepięknie pachnie, dosyć intensywnie, dlatego ja go nie używam wieczorami, bo nie pozwoliłby mi zasnąć po prostu. Ja jestem bardzo wrażliwa i drażliwa na zapachy. Ale myślę, że w ciągu dnia jakoś to zniosę. Także tak, to plan na to niedzielne przedpołudnie. Później zbieramy się na obiad wszyscy. Do centrum gdzieś tam jedziemy. I nasi goście nas opuszczą. Ja mam jeszcze w planach wieczorem pójść na siłownię. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie, no dobra, nastawmy się, że nie pójdę. Próbuję tak myśleć. <laughs> Jezus. Po przeprowadzce ogólnie do Katowic znalazłam bardzo fajną siłkę w centrum. Jest świeżo co otwarta. Przepięknie tam pachnie, cały sprzęt jest nowy. Nie ma jeszcze za dużo ludzi, bo jednak chyba sporo osób jeszcze tam nie dotarło w ogóle. Tak na przykład wczoraj byłam około 9 na siłowni i byłam praktycznie sama. Cała siłownia była dla mnie, więc to było coś wspaniałego. Jako że no, jest to nowa siłka, ja tam chodziłam, byłam na kilku zajęciach. To nie znałam, jakby nie poznałam jeszcze tej wolnej przestrzeni do treningu, typu jakieś tam, no, z ciężarami. Więc wczoraj idealnie. Byłam sama na siłowni, więc mogłam na spokojnie sobie wszystko przejrzeć. Ja nie lubię tak, jak jest sporo ludzi i ja nie ogarniam, co gdzie leży i wychodzę później na taką wariatkę. Wiem, że mało kto na to zwraca uwagę, bo mi też to tam, że tak powiem, nie robi różnicy, czy ktoś sobie spaceruje wokół mnie na siłce, czy nie, ale Jeśli ktoś na przykład jest tak trochę zagubiony, jak ja wczoraj. Ale już teraz wszystko wiem. Wiem, jak się tam poruszać, żeby nie zabłądzić. Gdzie co jest. Gdzie są sprzęty, których potrzebuję do swoich treningów. Także o wiele lepiej. Dziś nie wiem, co tam zrobię. Myślę, że na bieżni pobiegam. Nie mam ochoty na żadne siłowe wyczyny. Okej, zaczynamy szczotkować. Ja już poszczotkowałam nogi. Nie ma tutaj za dużo pokazywać, po prostu od dołu do góry sukcesywnie, tak jakbyśmy zamiatali ciało. A tutaj mam teraz ten balsam. On jest no po prostu coś wspaniałego. On się bardzo szybko wchłania i też z bardzo małej ilości pianki robi się nagle taka spora ilość tego balsamu, że na nodze to, co wam przed chwilą pokazałam, starczyło mi no, na dwie nogi spokojnie. Dobra, ja mam też dosyć krótkie <laughs> nogi, ale nie jestem za wysoka, także <laughs> bierzcie na to poprawkę. Dobra, może sobie nałożę, bo nie wiem jak z... Okej, czas teraz na ręce, bo zawsze szczotkujemy się od dołu do góry, ręce, brzuch i tutaj szyja. I co? No i czas na to.
Poza tym my też tego kominka nie planujemy używać dzień w dzień, bo to nie jest główne źródło ogrzewania, mamy tu pompę ciepła, a kominek będzie raczej tak dla klimatu okazjonalnie. W każdym razie teraz nadszedł moment, kiedy trzeba
Tak się ubrałam. Jeszcze bucików nie założyłam. Na ten nasz obiad. Ogarnęłam się, pomalowałam się tak w ogóle. Dawno nie malowałam się tak długo, ale miałam dzisiaj jakąś ochotę. No nie wiem, zrobić to bardziej starannie niż zwykle. I co, zabieramy kumpla na spacer, prawda? Idziemy na dwór. A później lecę już do centrum, do tej restauracji, bo tam się wszyscy spotkamy. Nie będzie nikt niestety po mnie zajeżdżał. Ja mógłbym tam pojechać tramwajem, ale jest dosyć przyjemna pogoda, chodzi. Więc zdecydowałam się, że przejdę się spacerkiem. Zobaczymy jeszcze po spacerze z Kodiem ocenię, jak tam jest zimno, czy na pewno jednak nie wybiorę się tramwajem. Bo też nie mam... No nie wiem, no. Ja zawsze jestem team spacer, team wszędzie zajdę na nogach, ale ocenimy jak ten mróz, bo pogoda teraz, no, nie jest najprzyjemniejsza, niestety. Przynajmniej nie pada i troszkę świeci słońce gdzieś tam za chmurkami, więc jest przyjemna niedziela. Musimy się ubrać. Najpierw mnie, uwaga, uwaga, a później pieska, tak?
Chodź, teraz. Powiedz mi, jak ci się to zakłada, co? O nie. Nie, nie można, nie można, bo ciocia sobie nie da rady. Godiś. O, pięknie. Chyba tak się to zakłada. Prawda, jak jestem zadowolony, ciulny, tak. O, okej, czyściłam sobie płaszcz, dlatego wisiał na klamce. A, oj nie, coś źle zrobiłam. <laughs> Chodź, chodź tutaj. Chodź na sekundę. Coś tutaj nie przełożyłam, widzę. Ale by było, jakbyś mi uciekł, co? Przecież by nas pozabijali. O, teraz jesteś ładnie. Ładnie zapiętym mężczyzną. Okej. No to zbiórka? Idziemy? To zbiórka, no. Okej, idziemy. Chodzi.
Wróciliśmy z obiadu, z wycieczki po hotelu i nasi goście niestety nas już opuścili, a my zbieramy się na saunę. Mamy tutaj niedaleko jakieś spore saunarium. Z tego, co przeczytałam, Kuba, czy to jest największe saunarium w Polsce?
Jedno sauna jest największe na świecie, a tak to...
Z tego, co Kuba wyczytał, to jedna z saun jest sauna największa na świecie. Nie wiem, czy... No dobra. Sprawdzimy. Także nasza zaległa walentynkowa randka dzieje się teraz. Brawo, 2 dni po. Ale jak to się mówi, po ślubie tak to już jest. No żartuję. Tak się nie mówi, tak się nie robi, ale life is life. Były inne rzeczy do ogarnięcia. Mamy torbę. Także pakuję jakieś ręczniki, klapki, żele i inne i lecimy się wygrzać. Dziś jest tak zimno, że Jezus, jak wracaliśmy na parking do auta z restauracji, to myślałam, że autentycznie zamarznę. Więc miło będzie się wygrzać, zrelaksować, odprężyć wszystkie mięśnie, rozgrzać od środka, od zewnątrz. No. Zobaczymy, jak te sauny. Ja ostatnio bardzo polubiłam saunowanie i wygrzewanie się, no pewnie ze względu na to, jaka panuje aura. Więc mam nadzieję, że będzie przyjemnie.